Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek ze sprawdzenia. Tym razem dosyć ciekawy samochód Lexus I S dwieście pięćdziesiąt, dwa tysiące czternasty rok w Katowicach. Tutaj auto z przebiegiem stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Co można powiedzieć o samym samochodzie? Samochód bezwypadkowy, aczkolwiek nie bez napraw blacharsko-lakierniczych. Eee, tutaj drzwi przednie, lewe, szpachla była nawet, podwójny lakier cieniowany, później tylne lewe drzwi. Także tutaj kupujący najprawdopodobniej się zastanowi nad tym samochodem, aczkolwiek raczej go nie kupi. Tego już nie wiem. Co o samym samochodzie karoserii? No, zdziwiło mnie to, że lakier miernik wykrył, że jest cała praktycznie blacha jest nieocynkowana. Tam, gdzie odprysk był lakieru, wszędzie była korozja. Każda kropka mała odpryskowa lakieru po prostu powodowała to, że momentalnie się nalot rdzy pojawia. Także tutaj szczególnie auto, gdzie ma dużo takich małych szkodek, to na zdjęciach tego nie widać. Wychodzi to dopiero właśnie przy oględzinach, jeszcze w słońcu, to to wszystko widać na jasnym kolorze. Także tutaj, tutaj ten samochód, tak to wyglądało. Kupujący się zastanowi nad tym. Ja już dalszych losów nie znam tego samochodu, co kupujący będzie robił, także to by było na tyle. Samochód krajowy, aczkolwiek, no tak jak powiem, nie, nie bez, nie bez wad, powiedzmy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia do następnego odcinka.